Hej, yo! Tu Dominika. Dzisiejszy filmik będzie typowo świąteczny, ale niestety nie mam żadnych świątecznych dekoracji, za co bardzo Was przepraszam. Jedyne, co jest przynajmniej związane z zimą, to moja dzisiejsza czapka. To powinno Wam wystarczyć. A, no i czekajcie, muzyka, świąteczna muzyka, tak, moment. Okej. No to teraz mogę zaczynać. W tym filmiku chciałabym Wam przedstawić rzeczy, których raczej nie należy robić w czasie świąt Bożego Narodzenia. Okej, no to zaczynamy! Przede wszystkim nie zapominaj o prawdziwej idei świąt Bożego Narodzenia. Wiele osób teraz o tym zapomina, ale święta Bożego Narodzenia wzięły się stąd, że ponad 2000 lat temu, mniej więcej właśnie w ten dzień, przyszedł na świat Jezus. I nawet jeśli w to nie wierzycie, ale obchodzicie święta Bożego Narodzenia, to starajcie się chociaż w tym czasie myśleć o jakichś wartościach rodzinnych, o tym, żeby być w tym czasie wyjątkowo dobrym, bo te święta nie polegają tylko na otrzymywaniu prezentów. No ale mówiąc już o tych prezentach, to nie okazuj rozczarowania, gdy nie podoba Ci się jakiś prezent. Na pewno osoba, od której otrzymałeś ten prezent, bardzo starała się, żeby wymyślić coś naprawdę fajnego, co mogłoby Ci się spodobać. Ale jeśli jednak nie trafiła w Twój gust, to nie okazuj jej tego, bo będzie jej naprawdę przykro. Staraj się nie wdawać w kłótnie z bliskimi i ze znajomymi, bo jest to taki właśnie czas dobroci i taka nieprzyjemna atmosfera kłótni nie bardzo sprzyja klimatowi świątecznemu. Nie siedź przy stole wigilijnym z telefonem. Oj, aż za dobrze wiem, jak trudno czasami wytrzymać jest nastolatkowi bez ciągłego sprawdzania internetu w telefonie albo bez SMS-owania ze znajomymi. Ale przy stole wigilijnym zbiera się cała wasza rodzina. I nawet jeśli może niespecjalnie interesują was rozmowy, które prowadzi się przy tym stole, to próbujcie się chociaż jakoś wczuć w ten klimat rodzinny. I odstawcie na jakiś czas telefon. Wasza rodzina będzie wam za to naprawdę bardzo wdzięczna. Podczas świąt nie siedź wyłącznie w swoim pokoju. Wyjdź do rodziny, spędź z nimi trochę czasu. Szczególnie jeśli na przykład studiujesz poza domem rodzinnym i normalnie na co dzień nie spędzasz czasu z rodziną i przyjeżdżasz tylko na święta. Tak, będę to powtarzała jeszcze wiele razy w tym filmiku, ale naprawdę, święta jest to taki fajny czas rodzinny, dlatego postaraj się dużo czasu spędzać ze swoją rodziną. No i oczywiście nie jest to główną ideą świąt, ale myślę, że nie powinno się zapominać o prezentach. Nawet jeśli nie stać cię na kupno choćby drobnego prezentu dla swoich rodziców, czy dla swojego brata, siostry, to postaraj się użyć swojej kreatywności i wymyślić jakiś podarek, który możesz wykonać sam, ręcznie. A jeśli nie masz pomysłu, co mógłbyś zrobić, to spróbuj znaleźć takie pomysły w internecie. Jestem przekonana, że na pewno wiele osób podsunie Ci naprawdę dobre pomysły. Ale z kolei nie kupuj prezentów na siłę. Jeśli kompletnie nie masz pomysłu, no to już lepiej nie kupuj prezentu, żeby nie okazało się, że będzie on naprawdę bardzo badziewny. Postaraj się w święta nie narzekać. Nie narzekać na szkołę. W ogóle najlepiej zapomnij o szkole. Nie narzekać, jeśli nie przepadasz za kompotem z suszu. Po prostu poproś mamę, żeby go w ciebie nie wmuszała. Nie narzekać na pogodę. Może w święta nie będzie śniegu, może nie lubisz śniegu, a właśnie będzie on padał i będzie na przykład za zimno. Proszę, nie narzekaj najlepiej na nic. Po prostu ciesz się chwilą, raduj się świętami z rodziną. Nie marudź, gdy rodzice poproszą cię o pomoc w przygotowaniu, czy ogólnie w przygotowaniach świątecznych i nawet gdy nie przepadasz za takimi domowymi obowiązkami, to w tym czasie postaraj się sam domyślić, w czym wypadałoby pomóc twoim rodzicom. I jeśli zrobisz coś dla nich bez jakichś ich specjalnych próśb, o, to będą ci bardzo wdzięczni. I naprawdę bardzo miło ich zaskoczysz. No i ostatni punkt. Nie myśl o szkole. Jeśli to możliwe, nie ucz się w czasie przerwy świątecznej oraz nie stresuj się. Najlepiej niczym się nie stresuj. Jeśli nagle zaczniesz myśleć o szkole i o tym sprawdzianie, który będzie zaraz po przyjściu do szkoły po świętach, to pomyśl sobie, na pewno ten sprawdzian pójdzie mi świetnie. No dobra, już o nim nie myślę. Już wracam do klimatu świątecznego. Naprawdę. Będziesz znacznie szczęśliwszy, nie myśląc o szkole w czasie przerwy świątecznej. No dobra. No to już koniec dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie mu kciuka w górę. A jeśli chcecie być informowani o moich kolejnych filmikach, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. No dobra, no to ja teraz idę na świąteczne zakupy.